Bardzo proszę.
Pani Marszałek, Wysoka, <laughs> Wysoka Izbo, przepraszam. Faktem jest, chyba że państwo negują postanowienia Soboru Watykańskiego drugiego, bo to Komisja Posoborowa stwierdziła, że nie istniał święty Mikołaj, ani święty Jerzy od Smoka, ani święta Tekla. Ja nie poddawałem w wątpliwość, znaczy nie negowałem tego, czy istniał, czy nie istniał święty Jan z Dukli, natomiast poddawałem w wątpliwość to istnienie na podstawie setek innych legend, na podstawie których kult świętych się rozrastał. Tak jak nie istniała święta Barbara, jej kult istnieje. Dlaczego? Dlatego, że na prośbę Episkopatu Polski, ponieważ ten kult był tak żywy w Polsce, dopuszczono tak zwany kult lokalny, czyli de facto modlitwy do ściany. Modlitwy do ściany. Barbara nie istniała, stwierdza Kościół, jednocześnie dopuszcza jego kult. To jest kuriozum, którego no, państwo katolicy powinniście jednak uznać, bo to są fakty. Natomiast ja mam pytanie takie. W uzasadnieniu do tej uchwały czytamy, że właściwie no, jedyną zasługą świętego Jana z Dukli było to, że dla Polski zasługą było to, że w czasie oblężenia Lwowa przez Kozaków święty Jan lewitował nad klasztorem Bernardynów, czyli latał nad klasztorem Bernardynów, czym rzekomo miał odstraszyć Kozaków, którzy odstąpili od oblężenia Lwowa. Aczkolwiek wzięli solidny łup, okup, także był to cokolwiek cud połowiczny. Mam pytanie, w jaki sposób lewitował, czy coś wiemy na ten temat, czy, czy lewitował samoczynnie, czy na jakiejś machinie? Jak długo lewitował, no i, i co na temat tego lotu sądzi komisja Antoniego Macierewicza oczywiście.
Dziękuję, panie pośle. Na tym.